trzydziestego września przypada osiemdziesiąta trzecia rocznica tragicznych wydarzeń z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, kiedy to na ostrowieckim rynku hitlerowcy powiesili dwudziestu dziewięciu mieszkańców miasta. Był to akt odwetu za akcję dywersyjną partyzantów, którzy zniszczyli most kolejowy i gazociąg w Romanowie. Wśród skazanych na śmierć znaleźli się przedstawiciele lokalnej społeczności, nauczyciele, urzędnicy, przedsiębiorcy, a także najmłodszy z nich dziewiętnastoletni harcerz związany z Szarymi Szeregami. Jeden z aresztowanych zmarł przed egzekucją w wyniku brutalnych tortur. To wydarzenie na trwałe odcisnęło piętno na pamięci Ostrowca. Co roku mieszkańcy miasta, rodziny ofiar, władze samorządowe, przedstawiciele instytucji i organizacji społecznych spotykają się, by oddać hołd pomordowanym. Wtorkowe uroczystości trzydziestego września rozpoczną się o godzinie siedemnastej trzydzieści modlitwą na cmentarzu przy ulicy Denkowskiej, przy mogile ofiar. O godzinie osiemnastej w kolegiacie pod wezwaniem świętego Michała Archanioła odbędzie się msza święta. O godzinie dziewiętnastej nastąpi przemarsz pod pomnik na rynek ostrowiecki, gdzie przewidziano wystąpienia okolicznościowe i złożenie kwiatów.